Na niebie słoneczko ładnie świeci, a jak słoneczko świeci, to cieszą się nie tylko dzieci. No jest fajnie. Mam nadzieję, że będzie udany dzionek. Jak na razie nie widzę saren. One już tutaj powinny być widoczne. Ważne, że nie pada, jest ładna pogoda. Fajne klimaty. Nic, pojadę nad stawy w takim razie. Może jakieś tam ptaki, chociaż jak jest wiatr, to ptaki też nie lubią wiatru. I lubią gdzieś tam w takim miejscu bardziej cichym, gdzieś tam w jakimś tam zakrzaczeniu, zadrzewieniu, w jakichś takich trzcinach osłonić się przed wiatrem. No, zobaczymy. Na razie saren nie widać, ale może się przeniosły gdzieś tam dalej. Zobaczymy. Tymczasem pomykam. Tam w oddali są stawy, będzie widać na pewno. A z tej strony jest tak. Chmurki fajne są, zawsze chmurki pożądane. Mam nadzieję, że ptaki czekają na mnie tam nad stawem. No już tak zostało jakieś kilkaset metrów do stawu i mam nadzieję, że się nie zawiodę. Chciałbym dzisiaj upolować fotograficznie oczywiście jakieś ptaszki. Zależy mi szczególnie na czapli białej i siwej, ale gęsi, inne ptaki, rycyki może gdzieś tam będą. Zobaczymy. Może po drodze zobaczę jakieś ptaki, bo poprzednio widziałem czaplę białą. O, tam są. O kurczę. Tam widać, widać, widać. Krążą dwie białe czaple. Brzozy to bardzo ładne drzewa, tak się pięknie prezentują w naturze. Smukłe, białe. No i moje stawiki. Ciekawe, co mi przyniosą. Może będzie jakaś fajna niespodzianka. Uuu, ale wiatr. No, widać, widać, napuszczają wodę. Będą pewnie jakiś kroczek karpia puszczać. To słoneczniki, pewnie już wyjedzone przez ptactwo. No, widać, widać już wypróżnione. Ale fale normalnie jak nad morzem. No, fale są bardzo duże, bo dawno nie widziałem czegoś takiego na wodzie.
Przejechałem ponad dychę. Zegareczek, mam nadzieję, się dobrze będzie spisywał. Dzisiaj zegarek sportowy ma taki prawdziwy test w terenie. Zobaczymy, jak będzie zapisywał trasę. Oj, o, ale wieje. Strasznie wieje. Oj, oj, oj. No i jestem. Niestety trafiłem chyba kiepsko dzisiaj, bo prawdopodobnie jakieś polowania są na ptaki. Słyszałem tak jakby strzały myśliwych, nie wiem. No teraz wyglądam bardziej maskująco. Niestety okazało się to prawdą, że e, myśliwi strzelają. Już kolejny, chyba trzeci czy czwarty strzał słyszałem. No niestety to jest problem. Ptaki się przemieszczają, polują pewnie na kaczki, gęsi być może. No, bardzo, bardzo dla mnie to jest ciężkie, że tak myśliwi podchodzą agresywnie do tych polowań. Mam nadzieję, że to się troszeczkę ukróci, bo ponoć ma być jakiś dialog tych, co są ekologami, z myśliwymi poprzez Ministerstwo Środowiska. I mam nadzieję, że będzie pozytywnie dla, dla tej fauny właśnie, którą lubię obserwować, fotografować. No zobaczymy. No ja przystępuję do obserwacji. Jak się troszkę uciszy wiatr, mam taką nadzieję, to spróbuję puścić drona. Tam jest piękne stado gęsi, najprawdopodobniej, tak. Pewnie kaczki też tam są, dość, dość, no kilkadziesiąt sztuk jest. Oj, niestety myśliwi dziś będą bardzo przeszkadzać. Ale co zrobić, takie życie. Ciekawe, do której godziny będą strzelać. Mam nadzieję, że może niebawem skończą. No.
Już zobaczyliście w filmie to, co sfilmowałem chronologicznie, inaczej montuję film, zdjęcia. No teraz udaję się w kierunku tego miejsca, gdzie mogę zastać sarnę. Pożegnam się z tym fajnym akwenem, z jednym ze stawów. O. No i czas dalszą drogę. Mam nadzieję, że może sarny pod wieczór tam przyjdą i będzie fajnie.